Ostatnie godziny króla Karola. Prawda o abdykacji, która wstrząsnęła światem. Król Karol III, człowiek, który czekał na tron ponad 70 lat, abdykował. Oficjalny komunikat mówi o osobistej decyzji, ale za murami pałacu rozegrał się dramat, który może być największym królewskim tuszowaniem dekady. Co wydarzyło się podczas sekretnego spotkania między ojcem a synem? Jakie słowa padły w trakcie lodowatej konfrontacji, która zmusiła Karola do oddania korony? Poznaj kulisy cichej gry księcia Williama o tron, od tajnych spotkań z doradcami po zagadkowy uśmiech uchwycony przez kamery tuż po ogłoszeniu abdykacji. Ta historia ujawnia prawdę o ostatnich godzinach panowania króla i odpowiada na kluczowe pytanie, które zadają sobie teraz wszyscy, czy wybór monarchy, aby ustąpić, naprawdę był jego własnym? Zegar pałacowy wybił południe, jednak nad pałacem Buckingham zapadła nienaturalna cisza. Żadnych królewskich fanfar, żadnego oficjalnego portretu, żadnego uśmiechniętego monarchy machającego z balkonu. Zamiast tego, przez każdy korytarz władzy przebiegł cichy, niewidzialny wstrząs. Król Karol III abdykował. Zaledwie 7 minut przed tym, jak wiadomość wstrząsnęła światem, doradcy gorączkowo biegali, telefony brzęczały bez przerwy, a w powietrzu unosiło się złowieszcze poczucie ostateczności. Co wydarzyło się za tymi pozłacanymi murami? Jak człowiek, który czekał na tron ponad 70 lat, mógł nagle z niego zrezygnować? Mówi się, że w monarchii historia toczy się powoli. Ale dzisiaj potoczyła się w mgnieniu oka, to nie miało się tak skończyć. Nie dla Karola, człowieka, który przez dziesięciolecia walczył ze skandalami, złamanym sercem i publicznym sceptycyzmem, by w końcu założyć koronę.
Króla, który przysięgał, że zmodernizuje monarchię, uleczy jej rany i zbuduje most między obowiązkiem a emocjami. A jednak jesteśmy tutaj świadkami rezygnacji tak nagłej, tak gwałtownej, że nawet jego najbliżsi doradcy zamarli w niedowierzaniu. I podczas gdy pałac Buckingham usiłował kontrolować narrację, jedno dręczące pytanie rozprzestrzeniło się po całym świecie: dlaczego teraz? Co jeśli ta rezygnacja nie była tak pokojowa, jak się twierdzi? Co jeśli za drzwiami pałacu wydarzyło się coś znacznie mroczniejszego? Coś, co zmusiło króla do działania? Ponieważ w tej historii nie ma przypadków. Każdy ruch, każde słowo, każda fotografia jest celowa. A to, co zaczęło się jako osobista decyzja, może być największym królewskim tuszowaniem dekady. Cienie w pałacu, pierwsze znaki były subtelne. Odwołane spotkanie tu, nerwowy gest doradcy tam. Ostatnie publiczne wystąpienia króla budziły spekulacje. Jego cera była bledsza, kroki wolniejsze, spojrzenie bardziej odległe. Obserwatorzy rodziny królewskiej zakładali, że to zmęczenie. Ale wtajemniczeni potwierdzają teraz, że za tymi zmęczonymi uśmiechami krył się konflikt, intensywny, emocjonalny i bezprecedensowy. Szepty narastały od tygodni. Mówiono, że starsi członkowie dworu królewskiego są podzieleni. Jedna frakcja nalegała, by Karol odpoczął i przekazał więcej obowiązków Williamowi. Druga twierdziła, że musi trzymać się korony tak długo, jak to możliwe. Czekał na ten moment zbyt długo, miał powiedzieć jeden z doradców. Ale los, jak się wydaje, miał inne plany. Wyobraźcie sobie to, tajne spotkanie w Clarence House. Żadnych kamer, żadnej prasy. Tylko król, jego najstarszy syn i garstka zaufanych doradców.
Ton rozmowy był lodowaty, przytłumiony. Ręce króla drżały lekko, gdy przeglądał teczkę z dokumentami. Po drugiej stronie stołu William siedział nieruchomo, z nieprzeniknionym wyrazem twarzy. Kamila podobno próbowała interweniować, ale została uciszona cichym, zmęczonym spojrzeniem męża. A potem jedno zdanie zmieniło wszystko. Myślę, że nadszedł czas, miał powiedzieć Karol. Korona musi iść naprzód, pomyślcie o tym przez chwilę. Człowiek zdefiniowany przez całe życie oczekiwania na swoje przeznaczenie, nagle decyduje się je oddać. A może to wcale nie był wybór, ponieważ nie była to zwykła rezygnacja. To było tektoniczne przesunięcie, które narastało pod powierzchnią od miesięcy. Od subtelnych briefingów rządowych, przez plotki o zdrowiu królewskim, po rosnącą presję publiczną, monarchia stała na chwiejnym gruncie. Każdy tydzień przynosił nową burzę. Król był pod ogromną presją, a za tą presją czaił się cień, jego syn, następca tronu, czekający cicho w kulisach. Gra Wilhelma, William przygotowywał się na ten dzień znacznie dłużej, niż ktokolwiek przypuszczał. Od miesięcy jego harmonogram był dziwnie dostosowywany, prywatne audiencje z doradcami, tajne spotkania z premierem, a nawet dyskretne próby w Pałacu Świętego Jakuba. To nie był przypadek, to była koordynacja, a potem był list, dokument rzekomo napisany przez samego króla, jego ostatnie słowo, jak opisują to wtajemniczeni. Co było w tym liście? Nikt spoza pałacu nie wie na pewno. Ale ci, którzy go widzieli, opisują go jako zarówno szczery, jak i dręczący. Mówił o obowiązku, rodzinie i o tym, by wiedzieć, kiedy odpuścić, twierdzi jedno ze źródeł.
Inne nalega, że było tam coś więcej, tajemnicze ostrzeżenie o siłach, na które nie miał wpływu. Czy to była choroba, manipulacja polityczna, czy coś jeszcze głębszego, prawda, jak zawsze, ukrywa się na widoku. Pomyślcie o czasie. Rezygnacja króla następuje zaledwie kilka dni po niepotwierdzonych doniesieniach o zamkniętym spotkaniu między starszymi członkami rodziny królewskiej a doradcami konstytucyjnymi. Oficjalnie agenda dotyczyła jasności sukcesji. Godziny później ochrona w Buckingham została wzmocniona. A potem, 7 minut przed publicznym ogłoszeniem, królewski sztandar został cicho opuszczony nad zamkiem Windsor. Bez ceremonii, bez wyjaśnienia. Wtedy świat zdał sobie sprawę, że dzieje się coś historycznego. A jednak, pośród całego tego chaosu, jeden szczegół pozostał w dużej mierze niezauważony. Uśmiech. Kiedy książę William pojawił się w pałacu Kensington krótko po ogłoszeniu, kamery uchwyciły najlżejszy uśmiech na jego ustach. Nie radość, nie arogancja, ale coś innego. Coś świadomego. Rodzaj uśmiechu, który pojawia się, gdy długo wyczekiwany rozdział w końcu się zaczyna. Konfrontacja, zanim jednak pojawił się ten uśmiech, zanim oficjalne oświadczenie ujrzało światło dzienne, doszło do czegoś kluczowego. Momentu, który wtajemniczeni opisują jako punkt bez powrotu. Była to konfrontacja między ojcem a synem. Kłótnia, według osób bliskich rodzinie, dotyczyła dziedzictwa. Karol wierzył, że wciąż ma czas, by odcisnąć swoje piętno. William jednak obawiał się, że zwłoka może zniszczyć instytucję. Jeśli będziemy czekać dłużej, miał mu powiedzieć William, może nie zostać żadna korona do odziedziczenia.
Wyobraźcie sobie tę scenę. Syn namawiający ojca do oddania tronu dla przetrwania monarchii. Bolesne, emocjonalne, ale być może konieczne. Królowa małżonka, Kamila, rzekomo błagała o spokój. Jej głos, choć opanowany, drżał z emocji, a jego echo niosło się korytarzem, gdzie doradcy stali zamrożeni za drzwiami. Kilka minut później spotkanie zakończyło się nagle. William wyszedł pierwszy. Karol siedział w milczeniu, wpatrzony w portret swojej zmarłej matki, królowej Elżbiety II. Ci, którzy go widzieli, mówili, że wyszeptał coś pod nosem. Coś o obowiązku i przyszłości. A potem, w niemal całkowitej tajemnicy, podjął decyzję. Normalnie królewska abdykacja wymaga miesięcy przygotowań konstytucyjnych. A jednak ta wydarzyła się w ciągu godzin. Tak jakby cały proces był przećwiczony na długo przedtem. Czy ta rezygnacja była już zaplanowana? Jeśli tak, to pytanie zmienia się z dlaczego Karol ustąpił? Na kto chciał, żeby ustąpił? Brytyjski establishment zawsze przedkładał stabilność nad sentymenty. Za pompą i ceremonią kryje się sieć władzy, doradcy, politycy, finansiści, którzy widzą koronę nie tylko jako symbol, ale jako instytucję, która musi się dostosować albo umrzeć. Dla wielu William reprezentował świeżą twarz nowoczesnej monarchii. Kiedy więc zdrowie Karola zaczęło szwankować, w Whitehall zaczęły krążyć szepty, ciągłość, zabezpieczenie przyszłości monarchii. Słowa, które brzmią niewinnie, dopóki nie zrozumiesz, co oznaczają przekazanie władzy pod presją. Ostatnie godziny, gdy nad Londynem zapadła noc, tłumy zebrały się przed pałacem Buckingham. Naród patrzył, jak bramy pałacu pozostawały zamknięte. Światło w gabinecie króla wciąż się paliło.
Wewnątrz doradcy podobno pakowali dokumenty do zapieczętowanych pudeł oznaczonych jako prywatne. Po drugiej stronie dziedzińca drugi zespół przygotowywał coś innego – komnaty dla nowego monarchy. Pomyślcie o symbolice tego momentu. Jeden król ustępuje, drugi wstępuje na tron. Bez koronacji, bez ceremonii, tylko ciche przekazanie władzy w cieniu historii. To nie była tylko królewska rezygnacja. To było królewskie rozliczenie. Mężczyzna, który czekał 70 lat na koronę, odszedł w ciągu kilkudziesięciu minut. Naród, który szczycił się ciągłością, nagle stanął w obliczu zmiany. A syn, który kiedyś stał w cieniu ojca, teraz stanął na światowej scenie jako król William V. Ale zanim założymy, że była to pokojowa sukcesja, pamiętajmy o tym, każda korona ma swoją cenę. A według źródeł pałacowych, nie wszyscy byli gotowi ją zapłacić. Gdzieś między tymi zapieczętowanymi pudłami a ostatnim uściskiem dłoni, prawda została pogrzebana. Prawda, która może na nowo zdefiniować to, co myślimy, że wiemy o lojalności, władzy i dziedzictwie. A ta prawda zaczyna się nie od rezygnacji Karola, ale od tego, co wydarzyło się w godzinach ją poprzedzających. Bo gdy słońce wzeszło tego ranka nad Windsorem, miała miejsce ostatnia rozmowa, która zdeterminowała nie tylko los rodziny, ale przyszłość samej brytyjskiej monarchii. Ale co zostało powiedziane za zamkniętymi drzwiami? Kto podjął ostateczną decyzję? I dlaczego jeden ze starszych doradców twierdzi teraz, że wybór króla nigdy tak naprawdę nie był jego własnym? Tam właśnie zaczyna się nasza prawdziwa historia. Kluczowe zmiany i ulepszenia, pogłębienie dramatyzmu i emocji. Tekst został przeredagowany, aby stworzyć atmosferę napięcia i tajemnicy.
Użyto mocniejszych słów, np. abdykował zamiast zrezygnował, metafor, tektoniczne przesunięcie, i skupiono się na wewnętrznych przeżyciach postaci, drżące ręce Karola, lodowaty spokój Williama. Zwiększenie szczegółowości, dodano więcej sensorycznych i narracyjnych detali, aby uczynić sceny bardziej żywymi, napę. Opis tajnego spotkania w Clarence House, wzmianka o opuszczonym sztandarze królewskim. Poprawa spójności i struktury, usunięto elementy, które psuły imersję, jak wezwanie do subskrypcji kanału. Narracja została uporządkowana w logiczne sekcje, które budują napięcie krok po kroku, od ogłoszenia, przez kulisy, aż po konsekwencje. Wybór słownictwa. Tłumaczenie na język polski zostało wykonane w sposób, który oddaje dramatyczny i podniosły ton oryginału, używając słownictwa odpowiedniego do opisywania wydarzeń o znaczeniu historycznym. Słowo abdykował jest bardziej precyzyjne i formalne w kontekście monarchii niż zrezygnował. Elementy spekulacyjne. Wzmocniono elementy sugerujące spisek, przygotowania Williama, tajemniczy list, presja ze strony establishmentu, aby uczynić historię bardziej wciągającą i zgodną z intencją oryginalnego tekstu.